Opuszczamy nasze dwudniowe lokum z widokiem na Kredaricę. Trzypokojowy, trzyosobowy pokój. Jeden, jedno łóżko, drugie łóżko, trzecie łóżko, kawałek podłogi i drzwi i nic więcej. I schronisko, korytarz w schronisku w części mieszkalnej. Opuszczamy Kredaricę. Żegnamy się z Triglavem. Idziemy do Pokljuki. Powtarzamy piątkowe nasze ślady. Schodzimy z Kredaricy w stronę Vodnikov Domu. Jesteśmy na wysokości Triglawskiego Kotła. Triglavski kot. Tak wyglądają koty w Słowenii. Widać sznurek ludzi wchodzący na małego Triglava. Tak prowadzi szlak. A granią tam też widać drugi szlak, który prowadzi z Planika. Ciąg dalszy zejścia. Właściwie tą drogą szliśmy oczywiście w stu procentach do góry, więc nie ma co tu specjalnie nagrywać, ale stąd jest ładny widok na Końskie Sedlo. Więc trzeba to uwiecznić. Schodzi się nieprzyjemnie, no ale trzeba to jakoś ścierpieć.
Dochodzimy do Vodnikov Domu. Minęło trochę więcej niż półtorej godziny od wyjścia ze schroniska, ale te czasy, które są podawane na tutejszych szlakowskazach, dla nas nie są możliwe do zachowania. O czym przekonaliśmy się dobitnie idąc do góry. Przekroczyliśmy ten czas pewnie o jakieś dziesięć minut. Nie jest tak źle. No i teraz przerwa na ostatnie piwo na tej wycieczce.
Panowie jeszcze schodzą, a tam widać miejsce, gdzieśmy wczoraj byli. A nie wiem, czy tam będzie widać, ale tam się pasą krowy.
Ponownie przechodzimy na fragmencie pod taką urwiską, urwistą ścianą, nad dość głęboką doliną, która jest tam na dole. Ściany są imponujące. Ostrzegają, że mogą spadać kamole z góry. Dochodzimy do miejsca, skąd przyszliśmy w piątek. Nie no, my tu musimy iść. Wracamy innym wariantem. To jest już odcinek drogi, którego nie znamy. No. Ale na pewno musimy dojść na tą przełęcz, co się teraz pojawiła przed nami.
Rąbek jeziora Bohińskiego. No i te góry, których oczywiście nie znam za jeziorem. Trzeba to rozeznać. Zbliżamy się stopniowo do przełęczy, a tu na dole pod nami widać te nasze piątkowe zakosy. Szliśmy tędy do góry. No i tam ta ścieżka, która trawersuje to zbocze, też jest częściowo widoczna. Zbliżamy się do przełęczy, która jest coś tam na poziomie niewiele poniżej tysiąc dziewięćset. Jeszcze parę metrów podejścia i będzie. Jest ten fragment szlaku, którym idziemy dzisiaj, niewątpliwie bardziej widokowy niż ten piątkowy. Studorski Preval tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Piękne widoki. Jest Sudolski Preval, Mały Draci. Dolina Krma za tym grzbietem, a my sobie pójdziemy tam na dół. Zeszliśmy już do doliny, to znaczy jeszcze spokojnie, ale przełęcz już tam dość wysoko nad nami została. Ciekawe, że tu w ogóle nie ma w takich naturalnych miejscach, w Tatrach to tu by rzeka płynęła, nie? A tu jest, a tu nie ma nic. No.
No, po deszczu, po deszczu. Może albo po zimie, na wiosnę, jak się śnieg roztopi, to ta woda jednak przez te wapienne skały łatwiej gdzieś tam się dostaje w głąb niż w granitowych Tatrach. Piękna jest ta dolina, ale ta rzeka by jej dodała uroku. Ale nie ma. Ale ten szlak jest dużo lepszy, ogłaszam wszem i wobec, niż to, cośmy szli w czwartek. I zdaje się, że niewątpliwie też dużo krótszy. Więc w czwartek był mały, czy w piątek był mały niewypał, ale przynajmniej my obejrzeli inny rejon Tatr, Tatr, Alp Julijskich. No jednak są strumyczki w Alpach Julijskich. Się krowy pasą. Jest sielsko i anielsko.
Dobra, tam z góry żeśmy zeszli. Panowie zostali troszkę z tyłu, żeby nabrać wody. Pierwszy strumyczek, jaki udało się dzisiaj spotkać. A tu takie pastwisko. No i teraz idziemy tam. Takie fajne schodki zrobione. Zastanawiam się, gdzie prowadzi ta droga, którą by my ewentualnie szli, jakby my szli na ta polanka. A musimy jeszcze chyba dojść tam, nie? Pewnie do tej bacówki dojdziemy za chwilę. Tam idziemy na dół. Już tu właściwie nagrywałam. Idziemy przez las od dłuższego czasu. Jakoś nie chce się ta ścieżka skończyć. Mieliśmy schodzić w dół, a co chwilę musimy podchodzić pod górę. I ogólnie wkurzająco, że jest ta ścieżka.
Udało mi się uruchomić telefon po zawieszeniu, ale te ostatnie odcinki, których nie udało mi się nagrać, to i tak w lesie prowadziły, Beata ponagrywała, a teraz Przez chwilę my się zgubili, ale znowu my się znaleźli, bo oni przegapili odejście szlaku, który prowadzi tu, a poszli naokoło. Nie wiem, czy celowo, czy niecelowo. Co tak nabijacie tych kilometrów?
Chcieli wycinać czas, nie musiał nas bardzo intensywnie gonić.
Aha. I już jesteśmy blisko. Teraz już do końca tą drogą.
No tu zostało tam jest
Rudno Polje. Tereny narciarskie. Widok na górki, te niższe oczywiście. Nie widać tych kolosów, ale już auto blisko. Koniec bardzo intensywnego czwartego dnia. Zresztą tak samo jak i trzeci, drugi. Pierwszy może trochę mniej intensywny. Udało się obejrzeć wąwóz Vintgar w czasie pobytu w Słowenii, Bled i trochę jeziora. No i oczywiście główna, główna tutaj ta, ten główny punkt programu tej naszej wycieczki. Triglav. Triglavski Park Narodowy. Dwa noclegi na Kredaricy. Super rewelacyjnie. Teraz jeszcze tylko dziewięć godzin jazdy do domu. Jest coś około godziny trzynastej. I jutro do roboty. Niestety.